Cześć, z tej strony Charles, witam Was na kanale Cartografia i zapraszam na pierwszy odcinek serii Globtroter, w której przyglądamy się ciekawym samochodom, których niestety nie zobaczycie w polskich salonach. A w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się Kia Telluride. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę, jeśli spodobał Wam się ten film. To dzięki Wam mogę rozwijać ten kanał. Kia Telluride została niestety zaprojektowana przede wszystkim z myślą o rynku amerykańskim i tam też jest produkowana. A szkoda, bo to dobre połączenie udanej stylistyki, komfortu, przestrzeni, świetnego stosunku jakości do ceny, solidnego wyposażenia i oczywiście długiej gwarancji. Stylistycznie Telluride to jeden z najciekawiej zaprojektowanych S U Vów na rynku amerykańskim. Sylwetka całościowo jest atrakcyjna, chociaż wiem, że niektórzy oczywiście powiedzą, że jest brzydki. Jak zwykle to kwestia gustu. Pas przedni zdobi duży, kanciasty wlot powietrza w kształcie tak zwanego tygrysiego nosa z nowym logo Kia, a także pionowo umieszczone kanciaste reflektory, które skrywają dodatkowo światła do jazdy dziennej L E D o motywie podwójnych pionowych linii. W dolnej części mamy dodatkowo kontrastową płytę ochronną z pionowymi wlotami powietrza oraz światła przeciwmgielne w stylistyce kostek lodu. Z kolei tylne lampy mają kształt bumerangów i to jest według mnie jedyny kontrowersyjny element tej stylistyki. Można to albo uwielbiać, albo nienawidzić. Ja bardziej przesuwam się w stronę tej drugiej opcji. Telluride to S U V segmentu E, który bazuje na przeprojektowanej płycie Sorento. Ma pięć metrów długości, sto dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wysokości, a rozstaw osi wynosi dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Jak na standardy europejskie jest to po prostu potężny S U V. Tak potężne wymiary przekładają się również na przepastny bagażnik. W układzie siedmiu- i ośmioosobowym za trzecim rzędem siedzeń mamy do dyspozycji prawie sześćset litrów przestrzeni. W układzie pięcioosobowym utrzymujemy już aż tysiąc trzysta litrów pojemności bagażnika i aż dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt litrów pojemności przy złożonych wszystkich siedzeniach, licząc przestrzeń za przednimi fotelami. Robi wrażenie. Wnętrze Telluride wygląda solidnie, jest wykonane z przyjemnych dla oka materiałów i widać, że napracowano się tu, by czuć wyższą jakość wykonania znaną zazwyczaj z marek premium. Jest tu niezaprzeczalnie ekskluzywnie i wygodnie. A ponieważ Telluride jest dłuższy niż siedmioosobowa Kia Sorento, jego kabina jest jeszcze bardziej przestronna, szczególnie dla pasażerów na tylnych siedzeniach. Jest tu miejsce dla ośmiu osób z kanapą w drugim rzędzie lub miejsce dla siedmiu osób z opcjonalnymi fotelami kapitańskimi.
Sam projekt deski rozdzielczej jest klasyczny, ale jednocześnie nowoczesny. Mamy tu zestaw połączonych zakrzywionych ekranów, na który składają się cyfrowe zegary oraz nowy, większy niż dotychczas ponad dwunastocalowy ekran systemu inforozrywki. Poniżej znajduje się ładny dekor drewniany, a jeszcze niżej znajduje się na szczęście panel z fizycznymi przyciskami do obsługi systemu inforozrywki oraz do sterowania klimatyzacją. Jak widać, da się zrobić wnętrze jednocześnie funkcjonalne i ładne. A poniżej tych paneli mamy jeszcze potężną konsolę środkową z przyciskami do wyboru trybów jazdy. Po bokach mamy też solidne uchwyty wykończone skórą, na których znajdują się jeszcze przyciski do podgrzewania i wentylacji foteli. Z przydatnych rozwiązań na pokładzie znajdziemy również opcjonalne lusterko elektroniczne z funkcją HomeLink, system audio Harman Kardon, do tego pod-, bezprzewodowa ładowarka, interfejsy Android Auto i Apple CarPlay w standardzie, możliwość podłączenia dwóch urządzeń pod Bluetooth czy potężny wyświetlacz przezierny head-up o przekątnej aż dziesięciu cali. Tak naprawdę najmniej pasującym elementem wnętrza jest dla mnie projekt kierownicy. Zbyt mocno kojarzy mi się z poprzednią generacją Sorento i po prostu nie pasuje mi tu do nowoczesnego charakteru całości. Z nietypowych rozwiązań na pokładzie znajdziemy na przykład funkcję Driver Talk, czyli coś a la intercom, dzięki któremu pasażerowie w tylnych rzędach będą z głośników słyszeć głos kierowcy. Podobne rozwiązanie jak w nowej Kia Sorento. A dla fanów łączności Kia Telluride wyposażona jest również w cyfrowy kluczyk, dzięki któremu otworzymy i uruchomimy auto za pomocą aplikacji na smartfona. Dostajemy również aktualizację w chmurze czy dostęp do aplikacji Kia Access, która pozwala sparować smartwatch z samochodem, by obsługiwać część funkcji auta. Telluride nie bierze również jeńców w temacie bezpieczeństwa. Można dobrać praktycznie każdy system, który mamy w głowie. I tak znajdziemy tu na przykład aktywny tempomat z funkcją rozpoznawania znaków i dostosowywania prędkości do ograniczeń na drodze, jak również na przykład przy wchodzeniu w zakręt, system autonomicznego hamowania z funkcją wykrywania pieszych, rowerzystów i pojazdów wraz z asystentem skrętu w lewo, system utrzymania pasa ruchu czy system monitorowania martwego pola z podglądem z kamer na zegarach. Jeśli chodzi o jednostki napędowe, to jak to bywa w U S A, nie uświadczycie tu silników o pojemności kartonu mleka, tak popularnych obecnie w Europie. W ofercie dostępna jest tylko jedna wolno ssąca jednostka benzynowa V sześć o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra, mocy dwustu dziewięćdziesięciu jeden koni mechanicznych oraz dwieście sześćdziesiąt dwa niutonometry momentu obrotowego. Do tego ośmiostopniowy automat, opcjonalnie napęd na wszystkie koła, funkcja samopoziomowania tylnego zawieszenia i uciąg całkowity do niecałych dwóch i pół tysiąca kilogramów. A na koniec dwadzieścia centymetrów prześwitu, dzięki któremu auto poradzi sobie również w trudniejszym terenie.
Ceny Telluride obecnie startują od trzydziestu trzech tysięcy dolarów za wersję bazową L X, następnie trzydzieści pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dolarów za wersję S, trzydzieści osiem tysięcy dolarów za wersję I X i niecałe czterdzieści trzy tysiące dolarów za topową odmianę S X. Są to oczywiście ceny przed podatkami. Jeśli chodzi o poliftową wersję, jeszcze cennika nie znamy, ale jestem pewien, że ceny skoczą jeszcze o kilka tysięcy dolarów do góry, ale za to klienci dostaną do wyboru nowe wersje X-Line i X Pro. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Kia Telluride i czy chcielibyście zobaczyć to auto w polskich salonach. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być zawsze na bieżąco z nowymi filmami. To dzięki Wam mogę rozwijać ten kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.